Kolejnym ćwiczeniem, które sobie omówimy, jest bieg w miejscu z unoszeniem kolan. Od czego zaczynamy? Stajmy w pozycji wyjściowej. Stopy blisko siebie, ręce wzdłuż ciała, uginamy w łokciach. Wykonujemy dynamiczny bieg w miejscu. Następnie co trzeci krok staraj się wykonać wznos kolana ku górze, tak wysoko, jak jesteś w stanie. Żeby prawidłowo wykonać to ćwiczenie, zwróć uwagę na to, żeby wysoko wygnąć kolano ku górze. Trzymaj kręgosłup cały czas wyprostowany i pamiętaj o naprzemiennej pracy ramion i nóg. Powodzenia!